Siemaneczko, z tej strony Noisik. Dzisiaj jesteśmy w Krwawej Łaźni w Tuzmer. Łaźnia jest na poziom 245. W zasadzie do poziomu 235. Jest z nami Kazage, Jan Kochanowski, no to tam jeszcze kilka osób. Łaźnia klanowa. Tam kto kogo zabije, albo kto komu odda chyba bardziej. No przywitajcie się, chłopaki.
Elo!
Siema.
Dzień dobry.
Jestem Deros, obczajcie profil.
Nie patrzcie, ten Kazage to cwel.
Ale nie wołaj taty.
J Noisy.
<laughs>
Kłamiesz, nie nagrywasz na pewno. Ej, chodź, wchodzimy.
Jak to nie? No dobra.
Albo nie.
No ja pa jak wchodzę. Ja nie wejdę pa. Czekaj.
No się tepnij pewnie do Ithal.
Wygrałem czwartą łaźnię YouTube.
Tepnął się do Ithal.
Podrant.
A nie, wszedł.
A i co? Czekaj, sobie błogę założę jakieś jeszcze. O, takie ładne.
Ej, rozpierdol go tam.
Ej, czekaj. Cicho.
To jak.
Ej, to pierw ja cię walę na łeb, czy...
<laughs> No co ty? Krzesłem dostajesz w EPL. Daj, bij Kochanowskiego, kozaku.
Macie farta, że ja 260 bym was
Czekaj, tylko uciekaj. Muszę zmienić eku.
A, Kochanowski ma fizyczną klątwę.
tam wszystkich poskładał.
O ja.
<laughs>
<laughs> A tylko...
Ej, Noisy nie ma nigdzie
Co?
Ciężko będę miał.
9-3.
No właśnie, on ma minimaxa za 30 minut.
No to kurwa ktoś zbił, elo.
No i nagrywasz?
Nagrywam.
Dobra. <laughs>
Ej, no, ludzie, Noisy mnie nigdy nie chciał pozdrowić, to ja sam siebie pozdrawiam. Pozdrówki dla... Przeknę cię.
Pozdrowienia z więzienia.
Ta?
Pozdrowienia z więzienia.
Ha, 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 ha.
Albo z podziemia.
Dobra, ja robię cięcie, jak będzie walka. Dobra. Chłopaki się tutaj biją.
O, szybko strzał. O, kontra wbiła.
Sertak ma tu legę eventową.
<gasps> Wściekłością!
Fizyczną.
Zamrożenie! Ej, ja padnę z nim.
Kasaga, buty, OR.
No i dobrze.
Ale on mnie wali na pysk.
<laughs> Jak każdy.
To.
Ej, z kim polecisz, lamusie?
Na ulicy. Ej. Ej, na ulicy też cię walą.
Ale on mocny jest.
Na ulicy też cię walą, spokojnie. A ja mam z nim szansę, ja.
Jest! Please! Jest! Jest! Ale swarciłem.
<laughs> Jaki śmietnik, jak ja z kazakiem padam. Czekaj.
Czekaj, czekaj, zmienię ku.
Ty obniżasz dużo uniku?
Z 250.
Czekaj.
Nie, czekaj, 300 max. No, 300.
Czekaj, czekaj.
Jak ja ci chyba cały unik obniżam.
Zastanawiam się właśnie. Na coś się zastanawiam.
Ej, dobra, ZW.
Cały unik ci na pewno obniżam.
A ile masz SA?
Nie powiem.
No ile masz SA?
Nie, nie powiem.
No czemu nie?
Na pewno więcej od ciebie.
Masz 22?
Więcej.
Nie kłamiesz.
Na serio.
Serio?
No.
Dobra.
A.
Ale serio czy nie?
No serio więcej niż 22.
Śmieciu. Ej, kliknij, patrz, masz TPK do Ithan, nie?
<laughs> No, kliknę i...
Kliknij dwa razy.
Spróbuj, Kazek.
Dobra, wal mnie na łeb.
Ale spróbuj, serio, tak, tylko raz.
10 M dostanie.
O, no to fajnie, nie?
Kliknę raz. No, kliknąłem raz i...
XXX.
Ty, fajnie obstawiacie. Ej, fajnie eventa obstawiacie.
A, co? Patrz jaki hit!
Ale jakby to weszło.
Łąka, przebicie, cios krytyczny, unik.
Co poszło z kica?
Twoja stara.
Dwie legi.
Tak.
Łydka i łapka zagra. Ej, no śmieć.
Dwie legi.
Dobra, ale...
Ale cwel.
Mówicie dwie legi.
Nie ma, ale...
Widzę trzy Karajuni.
Wiesz, że ja ci za tą płonkę walnąłbym ci, czekaj.
Ej, no tak, gierki, unik, wszystko. Jak ja z minus 50 bym miał, jak to ten hit był za ile? Czekaj, lol.
15k.
Za 15k jakoś był, no to plus przebicie jeszcze. XD.
I połowa HP.
XD. Ej, dobra, to tak o koniec odcinka. Jebać kazagę.
Kurwa.